Szemrana brama w szemranej dzielnicy, szemrana kamienica i szemrane podwóreczko i szemrane interesy, jak ja to kocham. Natomiast wkurza mnie zawsze, kiedy słyszę słowo zezwolenie. Jakim prawem ktoś temu panu daje bądź nie zezwolenie na pracę? Jak ja mam pieniądze, chcę go zatrudnić, myśmy się powinni dogadywać tylko we dwóch. Tu nikogo więcej między nami nie powinno być.
Ten program, który przedstawił pan premier, to jest mi wstyd za tego człowieka, bo ja kiedyś go szanowałem, a to naprawdę wstyd mi za tego karła.
Taki tęczowy urząd skarbowy, czyli skarbuwa. Lepiej, żeby mnie nie widzieli, bo nic miłego nie mam do powiedzenia w tej chwili akurat. Kto tam pracuje w tej skarbówce? No proszę państwa, zaglądałem przed chwilą Homo sapiens. Zgodnie z tym, co napisano w Konstytucji, powinniśmy być z tymi osobnikami Homo sapiens my równi wobec prawa. Muszę państwu zapłacić za wybitą szybę. A jak taki gość ze skarbówy zrujnuje komuś firmę, doprowadzi do kompletnego upadku przedsiębiorcy jakiegoś. No rzeczywiście, proszę pana, tu nasz urzędnik, kurna, się pomylił w rachunkach. No tak, no to oddamy panu kaskę. A ja bym chciał, żeby tę kaskę oddawał nie urząd z moich podatków, tylko żeby najpierw zlicytować tego urzędnika i żeby on przez całe lata własnym majątkiem odpowiadał za szkodę. Żeby Edward Gierek został zlicytowany, 40 miliardów dolarów długu narobił, źle gospodarował krajem, a był dyktatorem swego czasu. To nie powinien umierać w domku. Ten domek powinno się zlicytować, konta zabrać, wszystko mu odebrać i na głodowej emeryturce powinien dogorywać.
Ale my ciągle nie wiemy, jak ma wyglądać ten nasz polski kapitalizm.
Obecnie socjalizm, który mamy, polega na tym, że państwo odbiera każdemu obywatelowi powiedzmy sobie 1 000 000 złotych miesięcznie, z czego pół miliona daje na biednych, a drugie pół na biurokratów i polityków. To, czego my chcemy, to żeby państwo zostawiło ten cały milion.
To jest wredny monopolista. W kapitalizmie nie znosimy takich sytuacji, kiedy ktoś ma ustawowo zagwarantowany monopol na dostarczanie wszystkich małych przesyłek do 50 gramów. W kapitalizmie człowiek sobie wziął ołóweczek, karteczkę, porachował i co? I teraz państwo dostają koperty z przyczepionymi takimi blaszkami. Miesięcznie 200 ton blachy, które ktoś przewozi z miejsca na miejsce niepotrzebnie. To jest ekologiczne społeczeństwo? To jest sensowne, żeby był ten monopol?
Wszystko jedno, czy to jest program twojego ruchu, czy PiSu, bo to wszystko partie socjalistyczne. I kiedyś pan Donald Tusk powiedział, że jeden rok socjalizmu to gorzej niż 2 lata wojny. A on w tej chwili buduje eurosocjalizm.
To mnie wkurza, że Polska daje sobie narzucać limity emisji CO2 i emisji siarki.
Węgiel, polski węgiel zawiera siarkę. I ktoś ustalił, że zawiera jej za dużo. Z jakiej racji my się godzimy na to, żeby nas karać za nasze zasoby? Niech się pali. Niech się z naszych zasobów produkuje polski prąd. No co, będziemy od Niemca kupować albo od Ruska prąd i ciepło brać, a oni będą za granicą spalali swój węgiel, kto wie czy nie gorszy. Nie podobają mi się limity. I władza niesuwerenna, która się godzi na jakieś limity z zagranicy. Limity produkcji mleka. Limity na produkcję cukru, żeby Niemiec mógł wyprodukować i sprzedać u nas.
Niemcy dzięki Unii Europejskiej mają taką możliwość ekspansji, o jakiej Hitler to mógł tylko marzyć. On potrzebował karabinu do tego, żeby robić to, co robią Niemcy dzisiaj.
Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. I kto jest w Polsce najważniejszy? Stoją trzy flagi. Która jest zawsze najważniejsza? Ta, która jest pośrodku, tak jak w sali tronowej król siedzi.
Z każdym polskim politykiem, który jedzie do Brukseli i wraca stamtąd z teczką pełną dyrektyw, które mówią nam, jak mamy żyć we własnym kraju.
Unia Europejska u góry, a Rzeczpospolita Polska pod spodem dopiero. Tak wyglądały paszporty krajów kolonialnych. A w środku to już, proszę Państwa, jesteśmy wszyscy kryminalistami. Zdjęcia nam robią jakieś izometryczne, czarno-białe, każą zdjąć okulary, wytrzeszczyć się i jeszcze zbierają odciski palców. Czy my wszyscy jesteśmy kryminalistami, żeby nam zbierać odciski palców? Co to za gadanie, że to jest dla mojego bezpieczeństwa? Ja sobie nie życzę, żeby ktoś moje odciski palców zbierał.
Historia nie znosi próżni. Kropka.
I te projekty niestety kolidują z naszymi projektami, z naszymi marzeniami, z naszymi pragnieniami.
Dziś wmawia się Polakom, że szczytem tego, co mogą osiągnąć, to jechać zmywać gary Anglikowi czy usługiwać starym SS-manom w niemieckich domach starców, a od święta robić za pachołków USA i ganiać po pustyni za bandami Arabów na wielbłądach, za co dostajemy pochwały w stylu Good job, Polaks! Rewizja granic już się dokonuje.
Trudno zresztą inaczej, skoro pełniący w naszym nieszczęśliwym kraju obowiązki Józefa Stalina, ustanawiający standardy moralne dla salonu i autorytetów, kawaler Orderu Orła Białego, redaktor Adam Michnik, upatrzył sobie wzór człowieka honoru akurat w generale Czesławie Kiszczaku. Ale bo też żołnierze nazywani z okazji tego święta wyklętymi, byli wyklęci właśnie przez takich człowieków honoru jak generał Kiszczak i jemu podobni. A za co? Ano właśnie za to, że byli wierni, że byli najwierniejsi z wiernych. Bo to nie sztuka być wiernym, kiedy dostaje się za to gorącą strawę, mundur i oporządzenie, dodatek za wysługę lat, no i oczywiście ordery. Sztuka być wiernym w sytuacji, gdy jedyną nagrodą za wierność jest krew, pot, łzy i rozpacz.
Do takiego poświęcenia, do takiej ofiary zdolni są ludzie, którzy bardzo kochają, a w dodatku mają jeszcze charakter. Dlatego święto żołnierzy wyklętych nie tylko ma być hołdem i zadośćuczynieniem dla najwierniejszych z wiernych, ale również okazją do rachunku naszego narodowego sumienia, na ile jesteśmy wierni Polsce, a za ile gotowiśmy ją porzucić. Tymczasem żołnierze najwierniejsi z wiernych podnieśli poprzeczkę tak wysoko, że mało jest ludzi, którzy na ich wspomnienie nie doznawaliby uczucia zawstydzenia. Nie trzeba się tego wstydu wstydzić, bo skoro go odczuwamy, to znaczy, że sumienia nasze nadal są żywe i reagują prawidłowo. Ten wstyd to najcenniejszy podarunek, jaki żołnierze najwierniejsi z wiernych przesyłają nam z zagrobu. Dzięki niemu bowiem mamy poczucie miary, a w dzisiejszych czasach to jest rzecz bezcenna.